Jeden zniszczył nie jeden pad, drugi spalił niejedną gumę. Ja nie wiem, jak wy obstawiacie. Schodzę ze sceny, oni siadają. Uwaga, rozgrywka na śmierć i życie. Marcin Wróg, mistrz konsoli, wygrał z mistrzem kierownicy.
Na pewno byłem trochę zaskoczony, bo nie spodziewałem się takiej propozycji, ale przyjąłem wyzwanie i jak widać udało mi się.
Cóż, pojedynek emocjonujący bardzo dla mnie również. Dawałem z siebie wszystko. Kolega był lepszy.
Technologic, technologic, technologic,
Sądzę, że przyjdzie taki dzień, że będę mógł z dziką radością zasiąść w swoim fotelu, który również posiadam, odpalić konsolę i wreszcie wejść w świat gier.
technologic.